Witajcie papuszki, to już kolejny dzień, w którym się spotykamy. Na początku, tak jak zawsze, chciałabym się z Wami przywitać. No i oczywiście z Edziem. Edziu, Edziu, czy Ty już jesteś gotowy? Tak, jestem bardzo gotowy. No to skoro Edziu jest bardzo gotowy, to przywitajmy się. Dwie małe rączki klaszczą, czasami się pogłaszczą, kolanka zastukają i dzieci przywitają. Cześć dzieciaki! Witam Was wszystkich. W tym tygodniu rozmawiamy o tym, jak możemy dbać o... Edziu, już pamiętasz? Tak, pamiętam. Jak możemy dbać o naszą planetę? Tak. A jak nazywa się nasza planeta? Doskonale wszyscy już wiedzą, prawda? Nasza planeta, na której mieszkamy, to Ziemia. Doskonale. W tym tygodniu poruszyliśmy kilka bardzo ważnych kwestii dotyczących oszczędzania wody, segregowania śmieci, wyłączania światła, jeśli z niego nie korzystamy, tak? Dbania o rośliny. A dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na temat właściwości różnych rzeczy, różnych odpadów, śmieci. O co dokładnie mi tutaj chodzi? Popatrzcie, posłuchajcie. Przygotowałam dla Was kilka rzeczy. Papier, gazetkę i rolkę po papierze toaletowym. Ale rolka też jest zrobiona z papieru. Wy też możecie przygotować te rzeczy z papieru, takie jakie macie w domu. Odpady śmieci z plastiku, na przykład butelka albo taka tacka plastikowa i coś szklanego. Ja przygotowałam słoik. Mam trzy produkty. Papier, plastik i szkło. I co my teraz będziemy z tym robić? Będziemy sprawdzać, jakie właściwości posiadają te wszystkie odpady śmieci. Najpierw zaczniemy od papieru. Weźcie papier do rączki, jaki tam macie w domu i dotknijcie go. Jaki on jest w dotyku? Czy on jest twardy, czy on jest miękki?
Według mnie raczej jest miękki, tak. Papier, zobaczcie, podrzućcie. O, poleciał. Czy papier jest lekki czy ciężki? Papier jest lekki. Nawet go nie czuję, że mam go na rączce. A spróbujcie, sprawdźcie, czy papier można zgnieść. Oczywiście, że tak, bardzo prosto można zgnieść. Czyli papier jest miękki, papier jest lekki. Czy papier można rwać? Taki też papier. Sprawdźcie, czy rolkę można. Można porwać. Papier można porwać. Gazetę też można porwać. Rolkę po papierze też. Czyli już wiemy, że papier jest miękki, lekki i można go rwać. Może wy jeszcze jakąś inną właściwość znajdziecie, której ja nie znalazłam. A teraz przejdźmy do plastiku. Weźcie coś plastikowego, co macie w domu. Ja przygotowałam butelkę i tackę. I sprawdźmy, jaki jest plastik. Plastik jest też w miarę lekki. Ten plastik, który mam, nie jest ciężki. Nie, nie jest ciężki. O, zobaczcie, weźcie paluszkiem, dotknijcie rączką, paluszkiem, czym tam chcecie. I plastik jest dosyć śliski, tak? Taki śliski. A teraz schowajcie się za butelką, za czymś, co wzięliście coś plastikowego, za tym, co macie w rączkach. I sprawdźcie, czy plastik przepuszcza światło. <laughs> Wydaje mi się, że tak, oczywiście, ja wszystko widzę. Takie może nie dokładnie, ale rzeczywiście widać. Czyli plastik przepuszcza światło. O, ten też plastik, to tacka przepuszcza światło. Czyli już wiemy, że plastik jest również lekki, śliski i przepuszcza światło. Dobrze, i przechodzimy do ostatniego naszego odpadu. A teraz przechodzimy już do szkła, ostatni nasz produkt. I sprawdźmy, weźmy do rączki jakieś szkło, butelkę szklaną, słoiczek szklany, co tam chcecie. I teraz dotknijcie. Szkło jest dosyć, zobaczcie, jest ciężkie czy lekkie?
Powiem Wam, że ten słoiczek jest mały, ale nawet całkiem ciężki. Szkło nie jest takie lekkie jak plastik czy papier, jest dosyć ciężkie. A sprawdźcie, czy szkło jest twarde czy miękkie. Spróbujcie zgnieść. Ja nie mogę zgnieść szkła, a wy? Nie. Szkła nie można zgnieść, jest bardzo twarde. Czyli szkło jest ciężkie, twarde. Jakie jeszcze? Przepuszcza światło? Oczywiście, że tak. Różne są szkła. To akurat jest bezbarwne, nie ma koloru. Są też zielone, które też przepuszczają światło. Może nie tak dokładnie, ale przepuszczają światło. Tak. Czyli już wiemy, że szkło jest dość ciężkie, twarde, przepuszcza światło. No i oczywiście jak nam spadnie jakaś szklanka, jakaś szklane naczynie, to oczywiście może się potłuc i już ciężko takie coś poskładać, posklejać, prawda? Pewnie nie jeden z Was, nie jedna z Was doświadczyła takiego zdarzenia. Mi też kilkakrotnie się coś zbiło, już niestety nie mogłam tego posklejać, musiałam po prostu wyrzucić do kosza. A teraz chciałabym zaproponować kilka zabawek, które możecie wykonać sami w domu, właśnie z papieru, z plastiku lub ze szkła. Popatrzcie. Najpierw zrobimy dziurawą wieżę. Żeby wykonać dziurawą wieżę, potrzebujemy rolki po papierze. Ja już zrobiłam dziurki, ale zaraz Wam pokażę, bo jest za mało ich. Więc potrzebujemy rolki. Najlepiej jakby była ta dłuższa rolka, ale jak nie macie dłuższej, możecie użyć również tej krótszej. Bierzemy kredkę i tą kredką robimy dziury. O tak, mocno. Jak nie dajecie rady, to możecie poprosić starszą siostrę lub starszego brata, co tam macie. A no jak nie macie rodzeństwa, no to oczywiście myślę, że na ratunek przyjdą rodzice i Wam pomogą. To się szybko robi. Tak, pak, pak, pak i już mamy dziurki. W kilku miejscach robimy dziurki na wylot. Zobaczcie, z jednej i mocno wpychamy kredkę i z drugiej strony. I jeszcze tutaj. I jeszcze tutaj, no może na górze zrobimy dziurawą wieżę. I tu, gdzie tu mamy jeszcze miejsce? A może tu jeszcze zrobimy. A co tam?
Tyle ile chcecie, zróbcie dziurek. To już od Was zależy, jak bardzo chcecie mieć podziurawioną wieżę. I może, gdzie mam tu jeszcze miejsce? Może gdzieś tu i tu. O! Trochę się psuje ta rolka, ale mam nadzieję, że wytrzyma naszą zabawę. Zobaczcie, mamy dużo dziurek przygotowanych. Bierzemy kredki. Bierzemy dużo kredek i wkładamy tak, żeby o, wkładamy kredki tak, żeby powychodziły z obu stron. O, w taki sposób jak ja. Zielona, brązowa kredka, żółta, przepraszam, żółta, zielona, brązowa. O, tak jak kolory pojemników. Aż mi się wzięło niechcący tak. O, kolejna kredka, jeszcze jedna. Ciekawe, czy moja wieża się utrzyma. O, tutaj nie mogę, a nie mogę włożyć, dobra. Myślałam, że za dużo będzie tych kredek. O, ale kredkowo dziurawa wieża wyszła. O, tu już nie mogę. Tu już nie mogę. Dalej. O. I tak mi wyszła moja dziurawa wieża. Zatkałam dziury kredkami. Wy też możecie zrobić taką zabawkę, dziurawą wieżę kredkami. Później możecie powyjmować i znowu sobie powkładać. Możecie również ozdobić wieżę, pokolorować ją w różne wzorki, kolorki, jak tam chcecie. To była pierwsza zabawka, dziurawa wieża. Przed nami druga zabawka. Druga zabawka będzie zrobiona z plastiku. Ja mam taką tackę plastikową. Taka tacka plastikowa będzie idealna do przeprowadzenia makijażu. Bierzemy flamaster, bierzemy taką tackę. Taki flamaster, który się zmywa, dobrze? Przykładamy jej komuś bliskiemu, siostrze, braciszkowi, tacie, mamie albo misiowi. Ja to zrobię na Edziu. I tak. I malujemy Edzia. Malujemy mu oczy. Edziu, mam nadzieję, że Ci się spodoba Twój makijaż nowy. Nosek.
Może dorysuję ci wąsy. Może Edzio zamieni się w kota. Będzie miauczał. Miau. Oj, uśmiech wielki. Może chcesz zęby? Dwa na górze, dwa na dole. Edź ma tylko 4 zęby, a wy? Ile macie zębów? To na kozi jakieś włoski, tak? Może loczki. Loczki, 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 loczki. Może tutaj o takie bluzeczka. Rączki. O! Mamy makijaż. Możemy jeszcze obrysować. O! I głowa Edzia zrobiona. Makijaż Edzia. Nie głowa, tylko makijaż. Edziowy makijaż. Wy możecie taki makijaż zrobić mamie. Przecież mama czasami na pewno się maluje, prawda? Albo mama może zrobić wam, tak? Śmiesznie wtedy będziecie wyglądać. Po tacie makijaż to jeszcze śmieszniejsze będzie. Tata z makijażem, przecież tata chyba się nie maluje, co? Może niektórzy się malują, ja nie wiem. <laughs> Dobrze, to był drugi eksperyment. Druga zabawka, przepraszam, nie eksperyment. To będzie teraz trzecia. Trzecia zabawka będzie polegała na tym, aby będzie wykonana z papieru. Potrzebujemy takiego kwadratu z tektury. Ja mam tekturkę po pizzy, a jak wy nie macie, to po prostu możecie użyć kartki, bo też może być. Może być kartka taka, na której kolorujecie, rysujecie. Może być jakaś inna kartka. Nie musi to być taka tekturka, ale ja wybrałam taką, żeby nam było łatwiej się to bawić. I potrzebujemy zakrętek. Ja wybrałam 3 zielone i 3 czerwone. Na nakrętkach musimy narysować kółka i krzyżyki, bo to będzie zabawa kółko i krzyżyk. To jest zabawa dla dwóch osób, czyli dla Was i na przykład dla Waszej siostry, albo dla Waszego brata, albo dla mamy i dla taty. Co robimy? Zabawa w kółko i krzyżyk polega na tym, żeby najpierw przygotować nasze nakrętki. Więc na nakrętkach rysujemy. U mnie na zielonych będą krzyżyki może. Więc ja rysuję krzyżyk. Lepiej takim markerem, takim flamastrem, który się nie zmywa.
Potrzebuję trzech nakrętek z krzyżykiem i trzech nakrętek z kółeczkiem. Rysujemy kółeczka takie, jakie tam chcecie. Małe, duże. O. Możecie również wyciąć z papieru i przykleić na kółeczki, na nakrętki, ale to już tylko od Was zależy. Od Waszych pomysłów. I co dalej? Potrzebujemy jakiejś linijki albo kawałka papieru, żeby można było równo odrysować. Ja już sobie wstępnie przygotowałam te linie, ale teraz poprawię, żebyście widzieli dokładnie. Rysujemy dwie linie. W pionie, czyli takie linie stojące. Tak, już pewnie wiecie, co znaczy w pionie. Pamiętam, że pytałam Was się i pamiętaliście. I poziomo, czyli takie leżące linie. Dwie. Jeden i dwa. Jedna linia, druga linia. I mam taką krateczkę. Na czym polega zabawa w kółko i krzyżyk? Jedna osoba ma krzyżyki, to mogę być ja. Ja mam trzy krzyżyki, a druga osoba ma kółeczka. O, tak żebyście widzieli wszystko. Druga osoba ma kółeczka. I tak. Najpierw porusza się osoba na przykład z krzyżykami. Ja kładę krzyżyk tutaj. Druga osoba, na przykład Edziu. Edziu położy kółeczko tu. Ja położę krzyżyk tu. Edziu położy kółeczko tu. Ja położę krzyżyk tu. I uwaga, zobaczcie, w jednej linii mam krzyżyki. Tu, tu i tu. To znaczy, że wygrywam, udało mi się ułożyć krzyżyki w jednej linii. A Edziowi czy się uda? Edzio położy kółeczko tu i też mu się udało ułożyć kółeczka w jednej linii. Czasami podczas zabawy nie uda nam się ułożyć kółeczek albo krzyżyków w jednej linii, ponieważ będzie taka sytuacja. Ja układam krzyżyk tu, Edzio układa krzyżyk tu. Ja układam krzyżyk Tu, Edzio układa krzyżyk tu. Ja układam krzyżyk tu, a Edzio układa krzyżyk tu. I zobaczcie, mi się udało, kółeczko, mi się udało ułożyć linię, ale Edziowi już nie udało ułożyć linii z kółeczek. Więc w tym momencie wygrywam ja. Oczywiście to jest zabawa. Jeśli Wam się nie uda tak złożyć jednej linii, to nic nie szkodzi. Gramy dalej. To jest tylko zabawa. A i jeszcze ważna sprawa. Linie mogą być tutaj, na poprzekątnej. Czyli tak, tak też wygrywamy i tak też wygrywamy. Po przekątnej. Tak? Wtedy też możemy wygrać. Jak nie będziecie pamiętać tych wszystkich zasad, na pewno rodzice albo starszy brat lub starsza siostra Wam w tym pomogą, bo myślę, że tę grę zna wiele osób. Jest bardzo popularna i znana. Zabawa w kółko i krzyżyk. No dobrze, co ja jeszcze dla Was przygotowałam? Popatrzcie, popatrzcie, popatrzcie. Ja przygotowałam dla Was słoik. Teraz wykonamy coś ze szkła. Przygotowujemy sobie słoik. Musi być koniecznie z zakrętką. I potrzebujemy plasteliny. Ja wybrałam plastelinę w sumie w trzech kolorach, bo są zielony, niebieski i czarny. To są kolory ziemi, dlatego wybrałam je. I potrzebujemy brokatu i wody. Wody. Najpierw, co będziemy robić? Będziemy robić magiczną ziemię w słoiku, taką kulę, w której nasza ziemia będzie sobie pływała, odpoczywała, co tam chce. Więc potrzebujemy takiej podstawki, na której nasza ziemia będzie stała. Ta podstawka będzie zrobiona z czarnej plasteliny. Z czarnej plasteliny robimy kuleczkę. To będzie taka podstawka, na której będzie stała nasza ziemia. Rozgniatamy ją troszeczkę, ale nie za bardzo. Oj, przykleiło się. I przyklejamy do nakrętki, tylko od środka. Nie tu, tylko tu. Przyklejamy mocno. Postarajcie się tak dosyć mocno, żeby jak zrobicie tak, to żeby Wam nie odpadło, dobrze? Robimy tak. I tak, ja biorę zieloną plastelinę.
Drugą. Może w kilku miejscach przykleję. Przecież nasza ziemia ma przeróżne kolory zieleni, prawda? Odcienie zieleni. W kilku miejscach dokleję, żeby była taka kolorowa. O, widzicie? Mamy różne kolory zielonego. No to jest ląd, a ziemia to nie tylko ląd, to również morza, oceany, tak? Jeziora, rzeki. Więc potrzebujemy niebieskiego koloru. Przyklejamy w kilku miejscach niebieski. Chyba trochę za dużo wzięłam tego niebieskiego. Więc wezmę trochę mniej tutaj. Ale wody dużo. Ale wody. Oj, oj, oj. I robimy z tego piękną kuleczkę, tak, żeby wszystko się połączyło. Och, tak. Widzicie? Zielone to ziemia, to lądy, a niebieskie to morza, oceany, jeziora, rzeki. I przyklejamy naszą ziemię do podstawki czarnej. Widzicie? O, tak. Odwróćcie, sprawdźcie, czy nie odpada. To bardzo ważne, żeby nie odpadało, prawda? Chyba że chcecie, żeby latała ziemia po słoiczku. To już od Was zależy. Moja się trzyma. I co teraz robimy? Wsypujemy brokat. Ja mam zielony brokat. Oczywiście wsypię zielonego brokatu, bo ziemia jest też zielona, drzewa teraz wiosną wszystko zaczyna kwitnąć. Trawka jest piękna, zielona, drzewa, liście na drzewach również. Kwiaty się pojawiają. Dobra. Jaki kolor jeszcze będzie mi pasował? Może srebrny. No oczywiście dodajcie, jaki kolor chcecie. Nie muszą to być takie same kolory jak u mnie, prawda? Dobrze. Mogą to być wszystkie kolory. Ja użyłam tylko dwóch. I teraz zalewamy to wszystko wodą. Och, prawie idealnie nalałam. Teraz uwaga, zakręcamy. Odwracamy. Zobaczcie, mieszamy. Patrzymy jakoś. O, wszystko się przykleiło, brokat się przykleił. Ha, ja widzę, ale wy nie widzicie. Jest ziemia w brokacie. Magiczna kula z ziemią. O, ale się przykleiło wszystko do niej. Zobaczcie, widzicie? Może za dużo brokatu sypnęłam. Wy może mniej weźcie.
Chyba że wolicie mieć dużo, no to już od Was zależy. Ale fajne. Możecie sobie tak postawić, się przyglądać. A jak słoneczko będzie świecić, to w ogóle będą piękne odcienie. Bo tu brokat się będzie świecił. Wszystko opada na ziemię. Ale bardzo mi się podoba. Jak już zrobicie te wszystkie gry, zabawy, kule, to pokażcie mi, jak Wam wyszło. Może inaczej, może fajniej. Bardzo bym chciała popatrzeć na wasze zabawy ekologiczne, wasze zabawki ekologiczne. Bo ze śmieci można bardzo dużo rzeczy zrobić, prawda? A teraz posprzątam i zaśpiewamy piosenkę o śmieciorkach, dobrze? Edziu zaproponował, żebyśmy zaśpiewali tylko refren Śmieci, śmieciorki i ostatnią część piosenki. Co wy na to? Mam nadzieję, że się zgadzacie z Edziem i ze mną, bo ja się zgadzam.
To bardzo się cieszę. Przygotujcie sobie kartki, 4 kartki z kolorem niebieskim, zielonym, żółtym i brązowym.
O, kartki! Czy ja mam też przygotować kartki?
No tak.
Dobra. Czyli niebieski, czyli papier, zielony na szkło, żółty metal, plastik, brązowy na bio. To jeszcze powtórzmy refren. Śmieci, śmieciorki, to dla nich są te worki.
Śmieci, śmieciorki, to dla nich są te worki.
A worków kolorki na różne są śmieciorki.
A worków kolorki na różne są śmieciorki.
No to zaczynamy. Czy mamy pokazywać to wszystko? Chyba tak. Edziu, tak?
No tak.
Ojej, ojej, dobrze. Już śpiewamy. Śmieci, śmieciorki.
Śmieci, śmieciorki, to dla nich są te worki, a worków kolorki na różne są śmieciorki. Niebieski na papier, zielony na szkło, żółty metal plastik, brązowy na bio. Niebieski na papier, zielony na szkło, żółty metal plastik, brązowy na bio. Niebieski na papier, zielony na szkło, żółty metal plastik, brązowy na bio. Na papier, Na szkło.
Żółty, brązowy,
Metal, plastik. Bio!
Ledwo zdążyłem wszystko zaśpiewać, tak szybko to było. Ojej. A co to za piosenka? O.
No nie wiem, co to za piosenka, nie znam jej jeszcze. Tam na końcu to już puh, to cała się spociłam, nie zdążyłam wszystkiego Wam pokazywać z Edziem. <clears throat> Wy sobie możecie jeszcze włączyć kilka razy i sobie przypominać, co gdzie wkładamy. A teraz pożegnajmy się, to już koniec zajęć. Dwie małe rączki klaszczą, czasami się pogłaszczą, kolanka zastukają i dzieci pożegnają.
Pa, pa, papuszki, do jutra!
Tak, do jutra, papuszki. Do zobaczenia.